Dobry wieczór, witam Was serdecznie. Dzisiaj może będzie trochę głośniej, bo dzieciaki latają po korytarzu i stukają do drzwi i też z ulicy trochę słychać hałasy. Latają w maskach z okazji Halloweenu, ale może już im przeszło i nie będą przeszkadzać, ale jakby co, to uprzedzam, że z korytarza u nas tutaj, bo mamy otwartą przestrzeń, mogą jakieś hałasy dochodzić. I z tym hałasem wewnątrz i na zewnątrz to jest w ogóle ciekawa sprawa. Bardzo dobrze to ilustruje taki dowcip, że przychodzi gość do hotelu i prosi o pokój, cichy pokój. No i dostaje kluczyki, wchodzi do pokoju i tam taki straszny hałas przez okno, jakiś remont za, za oknem i okropny hałas, jakaś wiertarka. No i biegnie z powrotem i denerwuje się i ma pretensje w recepcji, że przeci prosił o cichy pokój. No i ta pani w recepcji mówi, ale pokój jest cichy, to za oknem jest hałas. I tak jest trochę z wnętrzem i zewnętrzem. Jeżeli medytujemy albo uprawiamy sztukę ruchu, medytację w ruchu i ćwiczymy w warunkach takich idealnych, jest idealna cisza albo medytujemy w ciszy, to często nasz umysł okropnie hałasuje. Nie jest w stanie się uspokoić bez przerwy, te myśli napływają i nie dają nam spokoju i jesteśmy świadomi tego, jak ten umysł strasznie hałasuje. Nie ma tej ciszy wewnętrznej, tej takiej jedni i tego nieporuszonego umysłu, tylko cały czas hałas, hałas i hałas. A czasami bywa tak, że są niesprzyjające warunki i ćwiczymy w miejscu, gdzie a to słychać jakąś muzykę, a to jakieś rozmowy, na przykład tam w ośrodku kultury, w którym ćwiczymy, albo na obozie, ktoś za płotem z sąsiadów wziął się do roboty albo słucha muzykę i strasznie hałasuje. I czasami jakby uciekając przed tym hałasem do swojego wnętrza, tak jakby opieramy tą świadomość o ten hałas, którego nie chcemy, i Ta energia skierowana do wewnątrz powoduje takie zanurzenie się w ciszy wewnętrznej. I czasami wbrew pozorom w takich niesprzyjających warunkach, kiedy nie ma takiej idealnej ciszy, a rzadko jest, możemy osiągnąć większą ciszę wewnętrzną niż jeżeli mamy idealną ciszę, w której przebywamy, medytujemy czy ćwiczymy. Także należy z tym pracować i zauważyć, że to wszystko raczej zależy od nas, od stanu wewnętrznego i podejścia do okoliczności, do sytuacji. I tak jak w tym pokoju hałas był na zewnątrz, pokój był cichy, to hałas jest na zewnątrz, a pokojem jest nasze wnętrze, nasze ciało, w którym przebywamy i tam jest cisza. Taka nieporuszoność naszej świadomości, cicha obserwacja świata zewnętrznego. I tak jak poprzednio ćwiczyliśmy po formie matki, tą formę, którą zaczynamy tan pin, i wirowaliśmy i mówiłam, że to jest jak cyklon, jakby to powietrze, tak jakby ręce głaskali ten wir od wewnątrz i my jesteśmy w oku cyklonu, w tej ciszy, bo w oku cyklonu jest cisza nieprawdopodobna i bezruch, i to wszystko naokoło wiruje. Powietrze tworzy taki wir, porywa wszystko, co przyjdzie mu po drodze. I porywając to, ten piasek, nie wiem, meble latają, to wszystko wiruje, a w, w oku cyklonu jest kompletna cisza. I tak można potraktować też to, co dzieje się na zewnątrz. Wali się, pali, a my mamy tą ciszę wewnętrzną, bo z pozycji tej ciszy wewnętrznej i tej jedni własnej, tego nieporuszonego umysłu, możemy prawidłowo, elastycznie reagować na sytuacje, różne sytuacje, które, w których bierzemy udział, które nam się przytrafią. A jeżeli nie ma tej ciszy wewnętrznej, jest pomieszanie w nas, w nas wszystko wiruje i hałasuje, to nie ma takiej możliwości, żeby prawidłowo reagować na sytuację zewnętrzną. I w tym się też ćwiczymy, wykonując za każdym razem Te same ruchy, tą samą formę, ten sam układ form, żeby to wszystko widzieć i żeby zauważać, że jeżeli utrzymamy tą ciszę wewnętrzną, tą taką nieporuszoność umysłu, taką cichą obserwację tego, co jest, to wtedy też widzimy więcej. Jeżeli nasz umysł się zajmuje czymś innym, bez przerwy odbiega od tego, co robimy, to po pierwsze nam umyka wiele momentów, sytuacji i nie potrafimy też wykonywać formy tak, tak milimetr po milimetrze, obserwując z chwili na chwilę przebieg, proces tego ruchu, który wykonujemy i co się dzieje, albo obserwując nauczyciela, odtwarzając jego ruch, to też raz jesteśmy obecni, raz jesteśmy nieobecni, no i było minęło, już to nie wróci i wiele rzeczy nam umyka, po prostu je nie widzimy. I trenujemy się w tym, żeby z takim wewnętrznym spokojem obserwować zarówno zewnętrzne, żeby potrafić razem z nauczycielem jego ruch odtwarzamy, wykonywać formę w jego tempie, nawet w tej zmienności, nawet jeżeli forma jest szybka, jest jakieś przyspieszenie i widzimy dużo więcej, jest nas dużo więcej takiej elastyczności, bo patrzymy z wnętrza, z tego spokoju wewnętrznego, z tej ciszy. Widzimy dużo więcej, nawet jeżeli ruch jest bardzo szybki. Jak nasz umysł wiruje razem z tymi meblami i, i piaskiem, który porwał wiatr, to wtedy nie widzimy, a jeżeli jesteśmy w oku cyklonu i ktoś nam pokazuje bardzo szybki ruch, to jest tak, jakbyśmy w zwolnionym tempie widzieli te wszystkie wirujące przedmioty, patrząc z oka cyklonu, i widzimy to w zwolnionym tempie i dlatego możemy temu wszystkiemu się po prostu przyglądać i to widzimy. I tak jest z formą. Jeżeli nasz umysł popada w takie pomieszanie, bo nie widzieliśmy, nie potrafimy tego dostrzec, nie wychodzi nam, pomyliliśmy się, to wtedy to pomieszanie powoduje, że rzeczywiście nie widzimy. A jeżeli po prostu się przyglądamy z oka cyklonu temu, co wiruje, co się porusza, na przykład nauczycielowi, który zrobił jakiś bardzo szybki ruch, to my możemy na to patrzeć w taki sposób, jak na te wirujące przedmioty, tak jakby to się wydarzało w zwolnionym tempie. I widzimy to wszystko, co się tam dzieje po kolei, bo patrzymy na to z punktu widzenia tej ciszy wewnętrznej i tego nieporuszonego umysłu.
I to jest taki motyw przewodni. Wykorzystałam <laughs> do tego, żeby opowiedzieć to wszystko, sytuację, którą mamy, hałasy z korytarza, które do tej pory dochodzili i stukanie w drzwi. I mam nadzieję, że to było wszystko z korzyścią, bo mogłam przekazać esencję tego, do czego dążymy, esencję, której poszukujemy w sobie i dlatego, że jesteśmy częścią większej całości, to równocześnie jakby przyglądamy się to temu, co można nazwać esencją e, rzeczywistości. I to jest możliwe wtedy, jeżeli czujemy właśnie tą jednię własną, jednię z otoczeniem. Najłatwiej to jest osiągnąć na przykład w przyrodzie, która jest cudownie piękna i zwierzęta, które mają właśnie tą ciszę wewnętrzną, z nimi też można się spotkać i to się nazywa właśnie esencją, to co jest istotne. Nasz nauczyciel Desansanim, u którego kiedyś praktykowałam medytację zen, mówił, wyjaśniając, co jest właśnie esencją naszą własną i tego świata, co jest tą istotą medytacji, istotą tego, czego można doświadczyć dzięki narzędziom, którym, które stosujemy, to on to opisywał jako wyrabianie różnych rogalików, ciastek, chleba z ciasta. Ciasto jest takie samo i wyrabiamy różne kształty, różne właśnie ciasta, ciasteczka i to jest ten świat przejawiony. To są wszystkie te wyroby, te przedmioty z czegoś, co nazywamy jakby esencją. To jest to ciasto, z którego wyrobiony jest ten świat, ale możemy doświadczyć poprzez to osiągnięcie takiej jedni, właśnie dostrzeganie tej esencji, z którego to wszystko jest stworzone. I zapraszam do wykonania formy i do doświadczania tej jedni własnej, ciszy wewnętrznej i w tej ciszy wewnętrznej, w tej, w tym wspólnym polu, w którym jesteśmy zanurzeni, spotykamy się, nawet jeżeli jest spotkanie online i jesteśmy od siebie oddaleni, to poprzez to pole mamy kontakt i w tym polu spotykamy się i praktykujemy razem. I zapraszam. Ustawiamy stopy równolegle.
na szerokość naszych bioder, rozluźniamy stopy, żeby się zjednoczyć z energią ziemi, energią yin, z, które, z których elementów jest stworzone nasze ciało i dzięki którym też żyjemy, bo to ciało musimy karmić właśnie tym, tymi darami pochodzącymi z ziemi i przez stopy, które rozluźniamy, wypuszczając w głąb korzenie, tak jakbyśmy byli drzewem. Jednoczymy się z tą energią yin, czym głębiej wchodzimy w głąb, tym więcej energii do nas napływa i nas karmi. Na górze się jednoczymy z tą siłą yang, niebiańską, słoneczną, na dole księżyc, na górze słońce, to są wszystko symbole pewnej jakości energetycznej. I czym wyżej, łącząc się z energią yang, wysilamy naszą świadomość, tym więcej energii potem napływa do nas. I osiągamy tą jednię własną, osadzenie we własnym ciele, patrzymy do wewnątrz i rozwijamy czucie, przebywanie w środku, a równocześnie nasza świadomość poszerza się o to, co jest powyżej i poniżej. Zamykamy oczy, może wtedy łatwiej jest osiągnąć taki stan świadomości, obecności, jedni, takiej poszerzonej jedni. I rozluźniamy się, żeby temu nie przeszkadzać, bo wszystko, co jest takie w nas zaciśnięte, zablokowane, nieżywe, bez udziału naszej świadomości, świadomość tam nie dociera, to tamte przepływy nie są w pełni obecne. Także naszą praktyką jest też to, częścią naszej praktyki, żeby na tyle się rozluźnić, uwolnić i psychicznie, i fizycznie, żeby poczuć ten karmiący nas, ożywiający ruch energii w naszym ciele. I przywołujemy stan radości. To jest takie otwarcie się z kolei w poziomie, także najpierw się otworzyliśmy w pionie na przepływ, teraz się otwieramy w poziomie.
Czując radość, radość jest związana z sercem, także to jest tak, jakby nasze serce się otworzyło, poszerzyło na ten świat, w którym żyjemy i my w radości się z nim łączymy, w radości z istnienia, w cichej radości, w takim wewnętrznym uśmiechu, w takiej cichej, czystej obecności, w błogości, którą to wywołuje w nas. Jak się otwiera ta przestrzeń na wysokości serca, to czujemy też taką lekkość w sobie, która z tej przestrzeni rozlewa się po całym ciele i jest wypełniona taką przyjemną, lekką świetlistością. I czując tą radość z istnienia poprzez to połączenie z światem, czujemy też się dobrze, jakby zaopiekowani przez te siły, które nam sprzyjają, bo my się uśmiechamy do świata i wtedy też świat uśmiecha się do nas i dostajemy, przyciągamy wszystko, co jest nam potrzebne i z tego korzystamy w pełni. I jesteśmy kompletni, niczego nam nie brakuje, bo tacy jesteśmy. I stojąc w tej ciszy wewnętrznej, radości w sercu i czystej, cichej obecności świetlistej, otwieramy oczy i utrzymując tą jednię, spokój wewnętrzny i świetlistość, nasze ciało zaczyna się poruszać, a my obserwujemy ten ruch z tym wewnętrznym spokojem i ciszą wewnętrzną.